Tom pierwszy, rozdział siódmy. Gołąb wychodzi na spotkanie węża. Serwis panny Izabeli trafił do jubilera i został szybko sprzedany. Hrabina Karolowa nie miała do Belci pretensji, że nie skorzystała z jej szczodrej oferty przyjęcia pieniędzy pod zastaw sreber. Nadal często ją odwiedzała, a w związku ze zbliżającym się Wielkim Tygodniem podarowała jej piękny kostium. W Wielką Środę na cały dzień powierzyła jej swój powóz, aby mogła spokojnie pozałatwiać sprawunki. Instynkt panny Izabeli popychał ją, aby skonfrontować się z Wokulskim i dlatego wraz z Florentyną pojechała do jego sklepu. Gdy tam weszła, zrobiła duże wrażenie nie tylko na subiektach, ale i pozostałych klientach sklepu. Obsługą pięknej klientki zajął się Mraczewski. Trzeba przyznać, że młodzieniec miał talent do rozmów z kobietami. Sprawnie prezentował Izabeli różne pary rękawiczek. Z boku przyglądał się im Wokulski, który siedział za kantorkiem i liczył rachunki. Nagle przerwał i pomyślał. I ja mam niby to ją kochać? Głupstwo. Przez rok cierpiałem na jakąś chorobę mózgową. A zdawało mi się, że jestem zakochany. Nigdy nie przypuszczał, ażeby mogła mi być tak dalece obojętną, jak ona patrzy na tego osła. No, jest to widocznie osoba, która kokietuje nawet subiektów. A czy tego samego nie robi z furmanami i lokajami? Pierwszy raz czuję spokój. O Boże, a tak go bardzo pragnąłem. W końcu Belcia dokonała wyboru i wskazując na Stanisława, rzekła do ciotki: Floro, bądź łaskawa zapłacić temu panu. Wtedy doskoczył do nich Ignacy Rzecki, który zajmował się kasą. Flora poszła z nim uregulować rachunek, a panna Izabela, korzystając z wolnej chwili, zbliżyła się do Wokulskiego i z bladą twarzą zapytała: czy mówię z panem Wokulskim? Wokulski powstał z krzesła i odparł obojętnie: jestem do usług. Wszakże to pan kupił nasz serwis i srebra? Mówiła zdławionym głosem. Ja, pani. Zapewne pan sprzeda te przedmioty. W tym celu je kupiłem. Rumieniec panny Izabeli wzmocnił się. Przyszły nabywca w Warszawie mieszka? Pytała dalej. Rzeczy tych nie sprzedam tutaj, lecz za granicą. Tam dadzą mi wyższą cenę. Pan spodziewa się dużo zyskać? Dlatego, ażeby zyskać, kupiłem. Czy i dlatego mój ojciec nie wie, że srebra te są w pańskim ręku? Rzekła ironicznie. Wokulskiemu drgnęły usta. Serwis i srebra nabyłem od jubilera. Sekretu z tego nie robię. Osób trzecich do sprawy nie mieszam, ponieważ to nie jest w zwyczajach handlowych. Pomimo tak szorstkich odpowiedzi, panna Izabela odetchnęła. Nawet oczy jej nieco pociemniały i straciły połysk nienawiści. A gdyby mój ojciec, namyśliwszy się, chciał odkupić te przedmioty, za jaką cenę odstąpiłby je pan teraz? Za jaką kupiłem? Rozumie się z doliczeniem procentów w stosunku sześć do ośmiu od sta rocznie. I wyrzekłby się pan spodziewanego zysku?
Dlaczegóż to? Przerwała mu z pośpiechem. Dlatego, proszę pani, że handel opiera się nie na zyskach spodziewanych, ale na ciągłym obrocie gotówki. Żegnam pana i dziękuję za wyjaśnienia, rzekła panna Izabela, widząc, że jej towarzyszka już kończy rachunki. Wokulski ukłonił się i znowu usiadł do swej księgi. Po wyjściu panny Izabeli ze sklepu Wokulski wziął się znowu do rachunków i bez błędu zsumował dwie duże kolumny cyfr. W połowie trzeciej zatrzymał się i dziwił się temu spokojowi, jaki zapanował w jego duszy. Po całorocznej gorączce i tęsknocie przerywanej wybuchami szału, skąd naraz ta obojętność? Gdyby można było jakiegoś człowieka nagle przerzucić z balowej sali do lasu albo z dusznego więzienia na chłodne, obszerne pole, nie doznałby innych wrażeń ani głębszego zdumienia. Widocznie przez rok ulegałem częściowemu obłąkaniu, myślał Wokulski. Nie było niebezpieczeństwa, nie było ofiary, której nie poniósłbym dla tej osoby. I ledwiem ją zobaczył, już nic mnie nie obchodzi. A jak ona rozmawiała ze mną? Ile tam było pogardy dla marnego kupca. Zapłać temu panu. Paradne są te wielkie damy. Próżniak, szuler, nawet złodziej, byle miał nazwisko, stanowi dla nich dobre towarzystwo. Choćby fizjonomią zamiast ojca przypominał lokaja swej matki. Ale kupiec jest pariasem. Co mnie to wreszcie obchodzi? Gnijcie sobie w spokoju. Znowu dodał jedną kolumnę, nie uważając nawet, co się dzieje w sklepie. Skąd ona wie, myślał dalej, że ja kupiłem serwis i srebra? A jak wybadywała, czy mnie zapłacił więcej niż warte? Z przyjemnością ofiarowałbym im ten pamiątkowy drobiazg. Winienem jej dozgonną wdzięczność, bo gdyby nie szał dla niej, nie dorobiłbym się majątku i spleśniałbym za kantorkiem. A teraz może mi smutno będzie bez tych żalów, rozpaczy i nadziei. Głupie życie. Po ziemi gonimy marę, którą każdy nosi we własnym sercu. I dopiero gdy stamtąd ucieknie, poznajemy, że to był obłęd. No, nigdy bym nie przypuszczał, że mogą istnieć tak cudowne kuracje. Przed godziną byłem pełen trucizny, a w tej chwili jestem tak spokojny i jakiś pusty. Jakby uciekła ze mnie dusza i wnętrzności, a została tylko skóra i odzież. Co ja teraz będę robił? Czym będę żył? Chyba pojadę na wystawę do Paryża, a potem w Alpy. Następnie zagadnął Gorzecki, który był pełen zachwytu dla Mraczewskiego. Stanisław nie podzielał jego opinii. Chwilę potem można było dosłyszeć rozmowę Mraczewskiego z innymi subiektami. Zachwycał się nad urodą Izy i już kreślił ich wspólną, romantyczną przyszłość. Był bardzo pewny siebie i od razu wszystkim ogłosił, że panna Izabela bez wątpienia się w nim podkochuje. W końcu Wokulski, zmęczony niespodziewanym rozwojem wypadków, wstał od ksiąg i wyszedł ze sklepu.